To się nie przyda. Co to jest? 15 mg palatu. Potrzebna nam 160, więc rozwalę resztę potem. Co robimy? Pracuję. Ostrożnie. Musi się od razu udać. Mam pewne ręce. Dlatego jeszcze żyję. Jak się nazywasz? Niemcy. Miło. Nawzajem.
Patrz, mam trzecie dziecko. Trzecie. Pokonam misiów.
Co wiesz?
Mhm.
Jest zimowa?
Mhm. Powróciła i patrz, czekajcie, bo ja nagrywam tutaj, żeby mieć na pamiątkę. I patrz, to jest nasza baza. Ja ci pokażę, że mamy trzecie dziecko. I tu jest trzecie dziecko.
No dobra, ja idę tam. Ja idę botem z mojej urodziny, pojedziemy do Day Parku.
No i?
I chcę się właśnie dowiedzieć, jak tam jest.
No, a co to?
Podasz mi telefon?
Jaki twój?
No, no, no.
Czekaj, bo ja teraz szukam sobie jedzenia, żeby zjeść.
To ja idę. A to ty nie trzymasz sobie?
No tak. Tutaj mam takie, tutaj
Czekaj, to ja idę, coś przynieść dobrego.
mam jedzenie. I nawet udowodnię, że mam.
To nasza przepustka do Co to jest?
I
Dociśnij i popatrz.
taka pompa. To mam taką pompę.
Możesz od nowa.
Mam taką pompę. Dobrą. Mam jeszcze...
Nie musisz trzymać, połóż.
Ale nie, patrz, mam jeszcze takie coś, mam jeszcze karabin. Mam jeszcze shotguny. Patrz, mam shotgun.
Gdzie jest jakaś ładowarka?
Majeczek, patrz, mam shotguny. Mam bandaż, mam włócznię, mam rewolwer, mam latarkę, mam siekierę i mam torbę. I do widzenia.